Witajcie. Dzisiaj powiemy sobie trochę o tym, o czym w ogóle będzie ten kanał. Kanał będzie poświęcony dziejom militarnym głównie Wielkopolski, głównie Poznania i okolic, ale oczywiście będziemy też wpadać w inne rejony kraju. I będzie poświęcony tej historii bardziej pod kątem kolekcjonerskim i historycznym, czyli będziemy sobie opowiadać o różnych elementach umundurowania i oporządzenia, o odznakach pamiątkowych, o niektórych ciekawszych wydarzeniach, chociażby bitwach. Na początek mamy w planach kilka rzeczy dotyczących Poznania i Powstania Wielkopolskiego oraz okresu Poznania w czasie zaborów. Na pewno będziemy od czasu do czasu odwiedzać też różne muzea, zwiedzać wystawy czasowe i gdzieś tam o tym rozmawiać. Od czasu do czasu być może pokusimy się o jakiś live, ale to jeszcze czas pokaże. I w zasadzie na ten pierwszy taki filmik, no to wybierzemy sobie akurat rzecz, którą niedawno można było obejrzeć na jednej z polskich aukcji, czyli odznakę Szkoły Wychowania Fizycznego z Poznania, o której trochę więcej się tam dowiecie. Zobaczymy, gdzie stały budynki tej ciekawej instytucji, która funkcjonowała w zasadzie przez bardzo krótki okres czasu. Sama odznaka również mogła być nadawana tak naprawdę przez rok od momentu zatwierdzenia, więc był to walor bardzo ciekawy i coś niecoś spróbujemy sobie o nim po prostu opowiedzieć. W tej chwili wracamy zresztą właśnie do Poznania z takiej krótkiej wycieczki, której efekty też niedługo zobaczycie, to z całą pewnością. No i cóż, mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Oczywiście nie zabraknie też wypadów w teren, nie tylko w postaci takiego właśnie przejścia się gdzieś tam miastem, czy zobaczenia jakichś koszar, ale też mam nadzieję pokazać Wam od czasu do czasu miejsca bitew faktyczne, czyli gdzieś lasy, pola, ale tam, gdzie właśnie toczyły się jakieś działania wojenne, tudzież walki powstańcze, bo to jeszcze też będą różne działania. Czy powinniście nastawiać się na jakieś poszukiwania? Raczej nie, aczkolwiek generalnie jesteśmy w kontakcie z kilkoma grupami, więc kto wie. Na pewno będziemy też obecni na różnych piknikach militarnych w Wielkopolsce, także myślę, że gdzieś się zobaczymy z niektórymi z Was. No i cóż, na dzień dzisiejszy życzę Wam Miłego oglądania tego właśnie pierwszego filmiku, do którego zaraz przejdziemy, i zapraszam Was na kanał co wtorek o godzinie 21. Do zobaczenia!
Witajcie. Dzisiaj, tak jak wspominałem przed chwilą na filmiku, który co mieliście w montażu, będziemy mówić o ciekawej odznace, którą ustanowiono na wiosnę 29 roku. Żeby trochę historycznie do tego podejść, to przeczytam Wam po prostu, co napisano w takiej publikacji pamiątkowej dotyczącej instytucji, która tę odznakę nadawała w jakiejś mierze. A więc czytamy. Oznakę szkoły ustalono na wiosnę roku 29 w postaci następującej. Na tarczy srebrnej w kształcie promieni dysk emaliowany w kolorze drzewa sosnowego zaprawionego ze złocistym okuciem i nitami. Pod dyskiem dwa miecze greckie brązowe. Wielkość oznaki 5 cm w średnicy. Do noszenia oznaki są uprawnieni absolwenci kursów rocznych i instruktorzy kadry szkolnej. Uczestnicy kursów krótszych instruktorskich, 3,5 miesięcznych oficerskich i 6-miesięcznych podoficerskich otrzymują takież oznaki z białego metalu posrebrzane. Emalia na dysku czerwonawa. Pierwsze oznaki otrzymała kadra szkoły w dniu 23 kwietnia 29 roku, a następnie kursy roku 28 na 29. Wszyscy oficerowie i podoficerowie, których nazwiska są zamieszczone w listach ukończenia kursów instruktorskich nieinformacyjnych niniejszej monografii, mają prawo do nabycia i noszenia oznaki szkoły bez osobnej legitymacji. Dlaczego to jest istotne? Istotne jest to o tyle, że mamy tutaj dużo, dużo informacji. Po pierwsze mamy informację, że oznaka przysługiwała konkretnym grupom osobowym, czyli instruktorom oraz absolwentom kursów instruktorskich. Po drugie, oznaka została zróżnicowana niejako na dwa stopnie. To też jest dosyć istotna informacja. No i trzecia informacja mówi nam, dlaczego te oznaki są dziś tak rzadkie. Ponieważ oficerowie mogli sobie oczywiście pozwolić na nabycie takiej oznaki. Nie był to dla nich zapewne jakiś wygórowany koszt. Natomiast już podoficerowie prawdopodobnie pozwalali sobie na to od czasu do czasu. Warto też zwrócić uwagę trochę na statystyki, ponieważ ta statystyka jest tutaj dość interesująca, ponieważ spośród ponad 2000 uczestników kursów w tej instytucji, o której zaraz powiemy sobie więcej, jak faktycznie się nazywała, kiedy powstała, gdzie kwaterowała, etc., to kursów instruktorskich, tych osób, które ukończyły kursy instruktorskie, było zaledwie 1280 instruktorów. Czyli mamy tutaj potencjalnie 1280 odznak plus odznaki dla kadry szkoły, czyli dla powiedzmy kilkunastu osób w ciągu roku, gdzie ta kadra się oczywiście nie zmieniała jakoś strasznie, więc mamy tę kadrę powiedzmy w granicach łącznie, podejrzewam, 40 osób na przestrzeni całego okresu istnienia. A dodatkowo warto zauważyć, że osoby po kursach instruktorskich w tej instytucji były często zatrzymywane, więc nie dostawały de facto tej oznaki po raz drugi. I teraz może spójrzmy sobie chwilkę na tę oznakę. Zobaczycie, że jest to oznaka w tej drugiej wersji, czyli w metalu posrebrzonym z czerwonawym dyskiem. No to teraz dla tych, którzy interesują się falerystyką, nie jest oczywiście żadnym zaskoczeniem, że oznaka, o której mówiliśmy, jest to oznaka Centralnej Szkoły Wojskowej Gimnastyki i Sportów ulokowanej w Poznaniu. Nazwa ta powstała w 22 roku w rozkazie powołującym szkołę w roku 21 mamy Główną Szkołę Wojskową Gimnastyki i Sportu w Poznaniu. To jest taka drobna zmiana, która jest istotna dla celów, powiedzmy, historiograficznych, ponieważ oznaka już była utworzona w tym drugim okresie, w zasadzie pod koniec istnienia szkoły, ponieważ trzeba pamiętać, że w 29 roku szkołę rozwiązano i przeniesiono ją do Warszawy. No i cóż, o samej szkole powiedzieć można wiele, wiele też można o niej wyczytać w publikacji pamiątkowej kapitana Alojzego Pawełka, wydanej w 29 roku. Jest to publikacja zdigitalizowana przez Bibliotekę Jagiellońską, także link do tej publikacji dostaniecie w opisie filmu. Tam na pewno się znajdzie.
No i cóż, kilka takich wyrywkowych informacji odnośnie szkoły, ponieważ myślę, że może to być w jakiejś mierze ciekawe. Na początek trzeba by sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie w ogóle ta szkoła się mieściła. Poznań był w końcu dość dużym miastem, miastem z ogromnym garnizonem, z dowództwem okręgu korpusu, z licznymi jednostkami wojska. Tak więc, jeżeli chodzi o początki szkoły, czyli o to, co nas najbardziej tak naprawdę interesuje, bo potem te lokalizacje się już nie tyle zmieniały, co dochodziły nowe, to na początku kwatery uzyskano w koszarach 57. Pułku Piechoty, czyli przy ulicy Bukowskiej w Poznaniu. Te koszary istnieją zresztą do dziś. Jeżeli chodzi o to, dlaczego zwracam na to uwagę, kwatery. Tylko i wyłącznie kwatery są wymienione w publikacji doktora Alojzego Pawełka. Jest to o tyle istotne, że w większości publikacji, zwłaszcza publikacji internetowych, znajdziecie informację, że szkoła mieściła się w koszarach 57. Pułku Piechoty, co jest najzwyczajniej w świecie błędem. Jest to błędem, ponieważ tak, boisko wynajęto od klubu Pogoń. Dokładnie nie wiem, gdzie to boisko się znajdowało, ale z całą pewnością jest to do namierzenia. Bieżnie i skocznie z kolei urządzono prowizorycznie, ale w koszarach 7. Pułku Saperów, czyli w innej zupełnie jednostce. Z kolei same wykłady teoretyczne odbywały się na początku na Wydziale Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, Uniwersytetu Poznańskiego ówcześnie, konkretnie rzecz biorąc w Collegium Medicum. Także była tutaj kadra instruktorska, lekarska, sale też przeznaczone do nauki dla przyszłych lekarzy. Także ta szkoła była w tym początkowym okresie bardzo rozproszona, ona nie była w jednym miejscu. Potem po powstaniu Studium Wychowania Fizycznego przy Uniwersytecie Poznańskim, który to budynek szkoły mieścił się w Parku Wilsona. Ten budynek też zresztą w Parku Wilsona do dzisiaj jest obecny. Tam przeniesiono wykłady teoretyczne. Z czasem też odchodzono od tych cywilnych wykładowców, byli już tylko wykładowcy wojskowi i instruktorzy wojskowi. No i teraz trochę o tym, co w ogóle w szkole było jako przedmioty, jako kursy. Jeżeli chodzi więc o te wykłady, były to wykłady dotyczące historii wychowania fizycznego, dotyczące kwestii higienicznych, kwestii zdrowotnych, etc. Nad tym nie będziemy się może skupiać, jest to rzecz bardziej teoretyczna. Natomiast jeżeli chodzi o to, czego faktycznie uczono instruktorów, czyli tych zajęć praktycznych. Oczywiście ogólne wychowanie fizyczne, czyli wszelkiego rodzaju ćwiczenia lekkoatletyczne. Oprócz tego boks, szermierka, walka bagnetem, pływanie. Nie zabrakło oczywiście takich ćwiczeń jak chociażby rzut granatem, który zresztą był jedną z dyscyplin branych pod uwagę przy kwalifikacji kandydata. Ta kwalifikacja kandydata też była zresztą dość ciekawa sprawnościowo, jak na dzisiejsze czasy byśmy powiedzieli, ponieważ mieliśmy tam bieg sprinterski w określonym czasie, bieg na 800 metrów w określonym czasie, rzut granatem lewą i prawą ręką na łącznie minimum 60 metrów oraz wspinaczkę po 5-metrowej linie w ciągu 10 sekund. Także to są takie kwalifikacje. A i oczywiście jeszcze skok wzwyż na 1,25 m bodajże. Te informacje zresztą możecie znaleźć w publikacji, do której linka macie poniżej. Dlaczego jest to ciekawe? No dzisiaj taką kwalifikację mało kto by pewnie przeszedł, bo po prostu się już tych rzeczy nie praktykuje. Natomiast oprócz tych właśnie dyscyplin mamy boks, mamy walkę bagnetem, mamy szermierkę, pływanie i mamy coś takiego jak gry ruchowe i sprawnościowe. I tutaj muszę Wam przyznać, że jest to ciekawe zagadnienie. Zaraz Wam bowiem przeczytam, jakie gry i zabawy ruchowe odbywali podoficerowie i oficerowie Wojska Polskiego na kursach oficjalnych państwowych. I tutaj oprócz tych gier takich typowych jak koszykówka, piłka nożna i inne tego typu gry zespołowe, mieliśmy rzeczy następujące. A więc cytując tutaj za kapitanem Alojzym Pawełkiem, gry bieżne i skoczne. Berek, berek ranny, berek padnij, trzeciak, trzeciak z obroną, trzeciak siedzący, dzień i noc, czarny lód, niedźwiedź, lis i gęsi, rybacy na jezioro. Czyli gry, które dzisiaj byśmy w większości potraktowali jako taką zabawę dla dzieci. Dalej, gry rzutne. Podrywka podawana, podrywka rzucana, oblężenie twierdzy, przemytnik, strzelec, król, wyścig piłek w dwuszeregu, wyścig piłek w kole, stójka, piłka graniczna. Kategoria C, gry pełzane i z mocowaniem. Wąż, wyścig stonóg, przeciągane szeregi, przecinanie wojska, kret, pokot, zbijak, sparzak. Oprócz tego walka centaurów, wyścig taczek, walka o linę, pokot, piłka kawaleryjska, palant z wykupem, kwadrant, piłka egipska i palant zwykły. Czyli tutaj mamy taki cały zasób gier, w które do dzisiaj gra szeroko pojęta <laughs> młodzież w wieku różnym. Dorośli, powiedzmy sobie szczerze, raczej niekoniecznie się już bawią w takie rzeczy. Wówczas było to całkowicie normalne. Były to całkowicie zwyczajne ćwiczenia poprawiające sprawność fizyczną, sprawdzające koordynację ruchową, co dla żołnierza było rzeczą bardzo istotną. Więc może nie powinienem się z tego za bardzo śmiać, jakkolwiek z perspektywy czasu wygląda to cokolwiek śmiesznie. Bo dzisiaj raczej kojarzymy te gry no właśnie z zabawami w szkole podstawowej, w gimnazjum, jak ktoś chodzi. No i na koniec tak potraktujemy sobie jeszcze samą oznakę z powrotem. Czyli tak powiedzieliśmy sobie o tym, jak wygląda, komu przysługiwała. Powiedzieliśmy, kiedy była ustanowiona. No i teraz pytanie najważniejsze, czy w ogóle ją noszono? I odpowiedź jest bardzo prozaiczna. Oczywiście tak, są zdjęcia między innymi instruktorów szkoły, które znajdziecie w tej publikacji z linku. Ja wkleję tutaj w ten filmik za chwileczkę jedno, dwa, żebyście zobaczyli, jak to się prezentowało na mundurze. No i cóż, i generalnie na ten pierwszy filmik byłoby to na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało, czy coś byście zmienili. Oczywiście nie patrzcie na te słuchawki przewodowe, bo jest to taka typowa pierwsza prowizorka, która już w następnym filmiku za tydzień będzie wyeliminowana. Za tydzień pochylimy się nad, myślę, że ciekawym tematem dotyczącym falerystyki stricte wielkopolskiej, ale o tym dowiecie się za tydzień, także zapraszam Was wieczorem do oglądania. Oczywiście klikajcie subskrypcję, jeżeli macie ochotę być na bieżąco z tym, co się dzieje na kanale. Zapraszam też Was na fanpage facebookowy. No i cóż, do zobaczenia za tydzień.